Cześć. Dzisiaj wyjątkowo z powodu braku prądu post mówiony zamiast pisanego. Powiem dziś o urodzinach. Nie wiem, czy świętujecie urodziny swoich y, przyjaciół czworonożnych. <clears throat> Ja od jakiegoś czasu, znaczy ja właściwie nigdy do tego nie przywiązywałam większej wagi, ponieważ codziennie staram się cieszyć, staram się być świadoma tego, jak się cieszę, że Gufek jest razem ze mną. I ostatnio w związku z lekturą książek i słuchaniem wywiadów z Robertem Schwartzem, nie wiem, czy go znacie, zaraz Wam pokażę książkę, którą właśnie czytam. Albo jej nie pokażę, bo nie wiem, gdzie jest. Hmm. Książeczka. Bardzo to jest zastanawiające. O, nigdzie nie musiałam odchodzić. To jest ta książka. Piękna okładka. To jest druga część. Pierwszą część ma mój chłopak Wojtek i ją czyta. Odważne dusze Roberta Schwartza. W związku z lekturą, którą Wam bardzo polecam, tak sobie dzisiaj myślałam z okazji urodzin. Jak to się stało? Kim jest Gufek? Dlaczego on jest ze mną? Czy jest moim opiekunem? Czy, czy jest bliską mi duszą, z którą chciałam i która chciała ze mną spędzić ten czas tu na ziemi w takiej formie? Tego nie wiem. Pewnie się dowiem za jakiś czas. Ale chcę Wam powiedzieć, że urodziny to bardzo fajny czas. Troszeczkę zmusza do refleksji, przynajmniej mnie, nad tym, żeby się zastanowić, czego już nie chcę, czego nie potrzebuję, a co chcę w mojej przestrzeni, kogo chcę w mojej przestrzeni, jakich relacji, jakich uczuć.
I w jaki sposób chcę się zachowywać, w jaki sposób chcę się czuć, również w relacji z, w cudzysłowie, moim psem. Więc pierwsze, co zrobiłam dzisiaj, pojechaliśmy do lasu i było pięknie, było cudownie. I odkąd y, jestem coraz częściej na dłużej świadoma, to ten czas spędzany z Goofym jest bardzo, bardzo taki wartościowy poprzez to, że jestem świadoma i przychodzi do mnie wdzięczność, przychodzi do mnie miłość, przychodzi do mnie wybór. Kiedyś na przykład miałam taki okres, że denerwowałam się z powodu tego, że mam pod opieką psa, którym nie bardzo ktokolwiek inny może się zaopiekować pod moją nieobecność, co mnie ogranicza, przez co nie mogę wyjeżdżać. Taki miałam program w głowie, dlatego że wiadomo, no dobrze, do Niemiec nie wyjadę, bo Gufek jest na liście psów agresywnych i tam te psy są zakazane. Ale podróżować, gdybym się uparła, spokojnie bym mogła. Natomiast im jestem bardziej świadoma, tym bardziej doceniam możliwość wyboru i, <coughs> i obecność Goofiego przy mnie, która daje mi strasznie dużo, która jest niesamowicie wartościowa, dzięki której uczę się i się rozwijam. I tego sobie życzę w następnych latach mojego życia. Tego też Wam życzę, żebyście pamiętali, że codziennie, w każdej sekundzie możecie narodzić się na nowo i możecie świętować każdą sekundę życia, bo zawsze macie wybór, czy odbierzecie daną sytuację negatywnie, nazwijmy to, czy pozytywnie, czyli czy odbierzecie ją jako niszczącą, czy budującą, a w każdej sytuacji znajduje się coś budującego, bo uczymy się cały czas. Życzę Wam i sobie wartościowego spędzania czasu z psem <clears throat> i z innymi ludźmi, no ale jest to, jest to blog o psie, więc z Waszym psem.
To, co ostatnio odkryłam, nad czym <clears throat> jeszcze sobie, powiedzmy, medytuję, to to, jeśli nie wiecie, jak na przykład chciałby wasz pies spędzać czas, to połączcie się ze swoją duszą, zapytajcie się siebie, czy na przykład chcecie iść z waszym psem do parku, czy do lasu, czy chodzić między blokami. To taki najprostszy wybór, ale no dobra, po prostu idźcie z psem do lasu. Zobaczcie, jak on się będzie zachowywał. Posiedźcie z nim w tym lesie. Nie musicie non-stop chodzić. I po prostu bądźcie razem. Czujcie siebie, siebie samych. I jak będziecie tacy szczęśliwi w środku, to wasz pies również będzie szczęśliwy. Dobranoc. Albo miłego dnia. W zależności, kiedy to obejrzycie.